Najgorzej było zrobić, jak widać po nas, ten pierwszy, ten ostatni krok, o, bo wygraliśmy dwa pierwsze u siebie mecze, bardzo ciężko nam się grało w Olsztynie. Dzisiaj, jak było widać po naszej grze, sporo nerwowości, ale trzeba się cieszyć, że zamknęliśmy to i, i trzeba się skupić na, na dalszej fazie. My graliśmy o wszystko, presja była, no może nie mówiliśmy o tym głośno, ale każdy na pewno to czuł w sobie, ile mamy do, do stracenia w tym meczu, więc tym bardziej się teraz cieszymy.
Nie wiem, czy było słychać, ale jakieś głazy pospadały trochę tutaj nam z, z, z piersi. E, no cóż, cieszymy się na pewno, tak jak wspomniałeś, no Olsztyn naprawdę postawił te warunki e, kapitalnie wysokie. No zdawaliśmy sobie sprawę już po rundzie zasadniczej, gdzie dwa razy z nimi przegraliśmy, że będzie, będą ciężkie spotkania. No zaczęliśmy tą rywalizację kapitalnie od dwóch zwycięstw po trzy zero, aczkolwiek ten drugi mecz może trochę mylić, bo tam były też same sety na przewagi. No cóż, później zacięty mecz trzy dwa, tam mieliśmy najbliższą szansę, żeby to domknąć. Niestety się nie udało. W czwartym meczu myślę, że serwisem głównie nas zlali, nie było tutaj co za dużo zbierać, nad tym meczem tam dyskutować. No i tutaj wyszliśmy, zagraliśmy, na pewno było trochę nerwowo w pierwszym secie, ale no takie mecze o stawkę, gdzieś albo jest sezon do, do, do grania, że tak powiem, o medale i wszyscy się cieszymy, albo, albo czarna rozpacz, więc na pewno Olsztyn tutaj miał mniej do stracenia, bo odpadnięcie z nami, powiedzmy, nie robi jakiejś pewnie tragedii w Olsztynie, mogli tylko zrobić niespodziankę, a my jednak musieliśmy te mecze wygrać.
Zdecydowanie te dwie pierwsze mecze, dwa pierwsze mecze, które tutaj były, nie graliśmy tak, jakbyśmy tego chcieli, tak jakby kibice od nas tego oczekiwali. Wiedzieliśmy, że jesteśmy mocni u siebie i wracając do domu była duża szansa, że jedno lub dwa spotkania wygramy. Tak się stało. A dzisiaj spodziewaliśmy się ciężkiego boju i taki on był. Naprawdę ciężki mecz. Raz my na prowadzeniu, raz Zawiercie, raz my seria na zagrywce, raz Zawiercie i zostawiliśmy sto dwadzieścia procent tego, co mieliśmy. Ale niestety takie życie sportowca, że ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać. Niestety my kończymy naszą przygodę na ćwierćfinale, a Zawiercie idzie dalej. W takich meczach o dużą stawkę decydują jedna, dwie, trzy piłki. Dzisiaj te, te szczegóły, te, te kilka piłek, które Zawiercie podbiło i skończyło, yy, dało im awans do półfinału. Naprawdę chapeau bas dla drużyny z Zawiercia, bo, bo jest ciężko tutaj wygrać. Wydaje mi się, że tylko my w sezonie zasadniczym wygraliśmy tutaj spotkanie i jest to duży atut tego zespołu i naprawdę oni bardzo dobrze tutaj grają i, i kto by tutaj nie przyjechał, na pewno będzie miał duże problemy.